Inwestycje w transport. Inwestycje w komunikację mają zasadnicze znaczenie dla wszechstronnego rozwoju regionu. Wymagają jednak czasu i sporych nakładów finansowych. Regionalny Program Operacyjny Województwa Śląskiego przeznaczył na wsparcie tego obszaru aż 1 748 milionów złotych. Nasz film przedstawia trzy wybrane inwestycje, które udało się zrealizować dzięki tym środkom. W Bielsku-Białej już od września 2010 roku można korzystać z przebudowanego odcinka drogi krajowej nr 52 biegnącej ulicami Niepodległości, Wyzwolenia i Lwowską. Przed przebudową istniało tu tak zwane wąskie gardło. Ulice zwężały się od jednego pasa, a dodatkowe utrudnienia dla kierowców stanowiły przejazd kolejowy i ruchliwe skrzyżowanie ze światłami. Obecnie po przebudowie tych elementów oraz dobudowie drugiej jezdni powstała droga na prawdziwie europejskim poziomie, pozwalająca na szybkie i bezpieczne przemieszczanie się. W listopadzie 2010 roku na ulicę Jaworzna wyjechało 30 nowoczesnych, niskopodłogowych i przyjaznych środowisku autobusów. Każdy z nich wyposażony jest w system monitoringu wizyjnego, sygnalizację świetlną i akustyczną, informującą na przykład, jaki przystanek jest w danej chwili obsługiwany. Pomyślano przy tym o osobach z trudnościami komunikacyjnymi, montując rampy umożliwiające wjazd do pojazdów wózkom inwalidzkim i dziecięcym. Spore środki wspierają także inicjatywy służące rozwojowi kolei, która stanowi alternatywę dla transportu drogowego. Województwo śląskie zakupiło 8 niskopodłogowych elektrycznych zespołów trakcyjnych spełniających najwyższe standardy bezpieczeństwa. Każdy pojazd może przewieźć naraz 450 pasażerów z maksymalną prędkością 160 km na godzinę. Pasażerowie chwalą sobie klimatyzację, zewnętrzny system informacji pasażerskiej, system audio umożliwiający emisję komunikatów oraz wideomonitoring. Na rozwój transportu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego złożono 314 wniosków na łączną kwotę dofinansowania ponad 2 miliardów 140 milionów złotych, spośród których wybrano do dofinansowania 156 wniosków na łączną kwotę dofinansowania ponad 1 470 milionów złotych. Regionalny Program Operacyjny Województwa Śląskiego. Realna odpowiedź na realne potrzeby.